Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Bardzo serdecznie pozdrawiamy widzów telewizji Trwam, słuchaczy Radia Maryja. Będziemy teraz mogli być obecni właśnie w Państwa domach, przed radioodbiornikami i telewizorami wraz z Ojcem Świętym Franciszkiem, który rozpoczyna już za kilka minut swoją podróż apostolską do Kenii. Bardzo gorąco więc pozdrawiamy. Jesteśmy z Wami ojciec Janusz Dyrek, ksiądz
Jacek Zdzieborski, salezjanin.
Salezjanin i także ksiądz
Ojciec Marek Grzech, werbista.
Werbista, ojciec Marek. Przypomnę, że ojciec Marek to jest taka ciekawostka, ale był wieloletnim misjonarzem właśnie w Kenii i będzie mógł się dzielić i także słuchaczami i telewidzami swoim doświadczeniem, swoją pracą, a tutaj ojciec, ksiądz Jacek pracuje
w seminarium naszym salezjańskim w Lądzie nad Wartą.
Tak, i będzie też służył tutaj znajomością też i kultury afrykańskiej, a także i pomoc właśnie w tłumaczeniu językowym. Widzimy, ojcze Marku, bo to dla naszych telewidzów, piękne śpiewy afrykańskie. Widzimy i słyszymy. I także możemy powiedzieć, że na tle tych śpiewów o klimacie, prawda, dla naszych słuchaczy, którzy nie widzą tych zielonych drzew, jaka teraz pora roku jest? Widzimy, że są zielone, piękne tutaj drzewa. Pan ojciec Marek za chwilę nam opowie o położeniu klimatycznym tego kraju, który odwiedza Ojciec Święty Franciszek. A my słuchamy tych właśnie pieśni na wejście, pieśni na przywitanie Ojca Świętego Franciszka, który już niedługo pojawi się tutaj na płycie lotniska, przypomnę, imieniem Jomo Kenyatty w Nairobi. I rozpocznie się ceremonia przywitania Ojca Świętego Franciszka. I tak dla ciekawości to Ojciec Święty, święty Jan Paweł II był trzy razy, miał trzy podróże apostolskie do Kenii w 1980 roku, w 1985 i w 1995. Nawiedził właśnie Kenię i stolicę Kenii, Nairobi. Już widzimy Ojca Świętego, który wyszedł z samolotu i który zmierza do specjalnego budynku na lotnisku, w pawilonu, na którym odbędzie się powitanie przez władze najwyższe Republiki Kenii, a także przedstawiciele korpusu dyplomatycznego będą obecni. To wszystko ma miejsce, przypomnę, w Nairobi i można powiedzieć, że ceremonia przywitania już się rozpoczęła.
Drodzy Państwo, widzimy na ekranach już Ojciec Święty wpisuje się do specjalnej księgi przywitalnej. Ojcze Marku, tak dla informacji naszych słuchaczy, telewidzów, kto jest prezydentem Kenii, kto będzie witał Ojca Świętego?
Tak. Powita, czy już nawet powitał Ojca Świętego obecny prezydent Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta jest synem pierwszego prezydenta Jomo Kenyatty i Ojciec Święty zostanie przyjęty przez niego w State House. Prawdopodobnie to nastąpi za kilkanaście sekund czy minut. Prawdopodobnie będzie obecna gwardia reprezentacyjna tego państwa. Oczywiście będą też reprezentanci dyplomacji, dyplomatów, pewnie nasz ambasador.
No i też przypomnijmy, że cały czas są wielkie tutaj honory czynione, prawda?
Proszę Państwa, tak.
Bo te śpiewy to są na żywo prawdziwe, no i widzimy tutaj ten korpus dyplomatyczny, który już towarzyszy od początku Ojcu Świętemu. Ojciec Święty jest też witany jako głowa oczywiście państwa watykańskiego, jak również i oczywiście tutaj zwierzchnik, następca Świętego Piotra, bo to jest też podróż, przede wszystkim podróż apostolska.
Jest rzeczą ciekawą, może trzeba o tym powiedzieć na początku. W Afryce, w kulturze afrykańskiej jest bardzo ważną rzeczą, że ktoś kogoś odwiedza. W naszej kulturze europejskiej ta gościnność powoli może nie zanika, ale ludzie czasami się obawiają gości. Natomiast w Afryce, jeśli nikt jest nieodwiedzany przez kogoś, to znaczy, że nie istnieje w społeczności. I teraz wyobraźmy sobie, do takiej Kenii przyjeżdża głowa kościoła i państwa. To jest wielkie wyróżnienie, wielki zaszczyt, ale też wielkie zobowiązanie i wielkie takie też dodanie motywacji i zapału dla tych wierzących, nie tylko wierzących i należących do Kościoła katolickiego, ale do innych również wyznań.
No jest to kraj bardzo ciekawy, bo mamy informację, że tutaj chrześcijaństwo dotarło już w XV wieku, przywiezione przez misjonarzy portugalskich. No i stąd też widzimy, że tyle lat tradycji, ale chrześcijan jest najwięcej, ale w tym jest, także są też i muzułmanie w tym kraju. I chrześcijanie dzielą się także na katolików, których odwiedza przede wszystkim Ojciec Święty, chociaż na pewno będzie to też spotkanie międzyreligijne i Ojciec Święty skieruje do nich także słowa.
Więc według danych katolików aktualnie, a katolików według spisu z 2009 roku jest około 14 milionów. Mniej więcej liczba protestantów i katolików jest mniej więcej taka sama. Natomiast jeśli chodzi o muzułmanów, to jest około 11% ludności.
I zresztą ojciec ma tego doświadczenie jako misjonarz. Są też tradycyjne religie afrykańskie jeszcze obecne, prawda?
Nie ma, ale ciekawa rzecz, że jeśli chodzi o populację tych wyznawców tradycyjnych religii, to ona sięga tak niecały milion. Także ewangelizacja poczyniła już wielkie postępy, z tym, że jednak nie tylko Kościół katolicki, ale i inne wyznania i jako państwo Kenia stoi przed różnego rodzaju wyznaniami i problemami. I dlatego chyba słusznie biskupi katolicy obrali za motyw i hasło tej wizyty słowa: trwajcie mocni w wierze, nie lękajcie się. Bo dzisiaj wyznawać, kochani, proszę Państwa, wiarę w Kenii nie jest taka prosta sprawa. W sierpniu byłem akurat w Kenii i kiedy się wchodzi do niektórych kościołów, szczególnie katedr w Kenii, to wchodzi się jak na lotnisko. Jest dużo służb bezpieczeństwa, dlatego że w każdej chwili można się spodziewać jakichś ataków, zamachów. Także tak.
No, my ogarniamy modlitwą oczywiście tę pielgrzymkę, tę wizytę Ojca Świętego Franciszka, ale widzimy, że chociażby Państwo widzą poprzez transmisję bardzo wiele służb, prawda, tutaj obecnych i którzy dbają o bezpieczeństwo Ojca Świętego. A jeszcze wracając do tych śpiewów, które żeśmy słyszeli, i taki charakterystyczny był też to taniec, czy taki chód.
To tak się to dzieje, tak?
Kenyatta baada ya kuwasili kwa Baba
To jest, oni tańczą śpiewając.
Tak, to jest ten taniec taki królewski, zdaje się, królewski Masajów taniec, który polega na tym, że w łagodny sposób, w łagodnych ruchach przyjmuje się kogoś, bo tańce na przykład wojenne czy związane z polowaniem zupełnie inaczej wyglądają.
Mtakatifu Pope Francis ambaye wengi walikuwa wanamtazamia. Na unajua Waswahili wana msemo wanasema haijulikani mwisho Basi baada ya kusubiri kwa zaidi ya mwaka mmoja, baada ya hatimaye kwa wakati huu basi ni kwamba Papa Mtakatifu Francis amewasili humu nchini, na kama mpiga picha wangu anaweza kupata picha huko nyuma, nafikiri baadhi ya watu bado wanafurahia ile ndege iliyokuwa imembeba
W innych krajach afrykańskich jest podobnie. Jeśli chodzi o porównanie na przykład ostatniej wizyty Ojca Świętego Jana Pawła II w 1995 roku i z obecną...
Ojciec pan pamięta, tak?
Baba Mtakatifu Pope
Tak,
Mhm.
Francis ingali imetua hapa na maandalizi ya mwisho mwisho hii kwenda katika eneo ambalo litaweza kuegeshwa.
także proszę Państwa, no nie można w ogóle tego jakoś porównywać, dlatego że wtedy nawet za bardzo państwo nie myślało o jakichś środkach bezpieczeństwa nadzwyczajnych.
Kwa wakati huu, kama nilivyokutajia hapo awali, ni kwamba Baba Mtakatifu atakuwa katika maarufu kama Presidential Pavilion ambapo anatazamiwa
Dzisiaj w Nairobi jest ponad 10 tysięcy policjantów, prawdopodobnie też jednostki wojskowe są postawione w stan gotowości.
kukutana na baadhi ya viongozi wengine ambao hawakuwa hapa na wale walioandamana naye akiwemo Rais Uhuru Kenyatta.
Także proszę Państwa, jest zupełnie inna atmosfera. Jest większe też oczekiwania od tej wizyty niż może ostatniej Ojca Świętego, czy tej wizyty prezydenta Obamy.
Pale ndani anatazamiwa kutia sahihi kitabu cha wageni na vile vile kuweza kuwa na mazungumzo mafupi tu na Rais Uhuru Kenyatta kabla ya kuondoka hapa katika uwanja huu wa kimataifa wa Jomo Kenyatta na kuelekea katika ikulu ya
A teraz właśnie słyszymy komentarz miejscowego, tak, prawda, dziennikarza, mówiący w języku, to jest język,
Taki, tak, Swahili niestety.
Rais ambapo ameandaliwa dhifa ya kifahari.
i mówi na pewno o tych oczekiwaniach
Viongozi mbalimbali wa serikalini, viongozi wa
Tak.
narodu, prawda, tutaj kenijskiego.
kisiasa, wa kibiashara na vile vile viongozi wa kidini watakuwa katika eneo lile.
Oczekiwania, proszę Państwa, są bardzo wzniosłe.
Zaidi ya waumini 1,000 wa kanisa Katoliki wamealikwa hii leo jioni katika ikulu ya rais kwa ajili ya dhifa ya mapokezi ya kumpokea Baba Mtakatifu Pope Francis.
Kiedy Obama odwiedził swoich rodaków, to była wizyta taka trochę polityczna. Afrykańczycy cieszyli się z tego, że oto jeden z ich plemienia, z plemienia Luo, doszedł tak daleko, został prezydentem największego mocarstwa na świecie, a dzisiaj przyjeżdża do nich Ojciec Święty Franciszek, bardzo skromny.
Hayo ndio yanaendelea kwa wakati huu, lakini hapa sasa wanahabari wanafanya zile harakati za mwisho mwisho za kuweza kumalizia kila kitu kisha kwamba umeweza kufurahia matangazo haya moja kwa moja kutoka katika eneo hili la uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta.
Biskupi mieli bardzo dobre wrażenie po wizycie ad limina w kwietniu, która miała w kwietniu w tym roku miejsce, po tym strasznym zamachu na studentów, na uniwersytet i zamordowaniu przez terrorystów prawie 147 studentów.
Nafikiri kutoka kwangu mimi sina la ziada, mtazamaji. Imekuwa ni siku ya kwanza ya ziara ya Papa Mtakatifu. Mwenzangu Beatrice Gatonye na timu nzima ya matangazo haya moja kwa moja wako kwa wakati huu katika ikulu ya rais tayari wakiwa standby kuhakikisha kwamba
Więc odnieśli bardzo miłe takie wrażenie, że Ojciec Święty jest bardzo człowiekiem prostym, takim bardzo otwartym i to Afrykańczycy lubią. I poza tym jeszcze, co się afrykańskim biskupom podobało i Kenijczykom, co się podoba, że bardzo kocha przyrodę i kładzie nacisk na ochronę przyrody. Proszę zauważyć, że jednak Afrykańczycy mają większy szacunek do przyrody, dlatego że oni przez lata, w całe wieki żyli dzięki przyrodzie. I ta przyroda to jest dla nich rzeczywiście ogromny skarb, ale dzisiaj niestety też w wielu krajach, również i Kenia jest dotknięta korupcją, nadużywaniem funduszy, nieszanowaniem przyrody. Także Ojciec Święty jest tutaj widziany jako człowiek, który ma zachęcić i dodać i wlać taki nowy zapał dla wierzących i nie tylko katolików, ale i wszystkich chrześcijan i wszystkich obywateli tego pięknego kraju do tego, aby dbać o przyrodę, o to podstawowe bogactwo, które Bóg dał człowiekowi.
No, zresztą będziemy powracać do tego bardzo, bardzo często, bo Kenia to kraj, tak nam się przypomina, wielkich, pięknych parków narodowych, krajoznawczych. Ta przyroda też będzie towarzyszyła tej pielgrzymce, ale przede wszystkim wymiar duchowy. Ale jeszcze tak dwa zdania, ojcze, teraz tam jest jaka pora? To jest pora, bo widzimy zielone drzewa, to jest pora ciepła, prawda?
Proszę Państwa, tak, zaczyna się pora gorąca, dlatego że u nas jest zima, więc słońce idzie, już przeszło równik, także u nich powoli, powoli zacznie się pora ta zimna. W Lusace, nie w Lusace, tylko w Nairobi, prawdopodobnie teraz nie wiem ile, może jest 15 stopni, 17, bo Lusaka leży na wysokości prawie 1700 metrów i bardzo dobry klimat.
Nairobi, tak. Tak. No ale widać
I trzeba przyznać, że Anglicy chyba dobrze wybrali Lusakę, przepraszam, bo <laughs> zawsze Nairobi, wybrali właśnie na swoją taką główną jakby kolonię.
Nairobi. Tak, bo to taka ciekawostka, że Portugalczycy przynieśli wiarę, Kościół, prawda, misjonarze, natomiast Anglia zagarnęła teren jako kolonię, prawda, i stąd też jest język angielski.
Tak. Więc może, tak. Może dla ciekawostki, no, ta Nairobi zostało założone przez Brytyjczyków w 1899 roku w czasie budowy wielkiej linii kolejowej wiodącej z Ugandy do Mombasy. Mombasa to jest port, główny port Kenii. Właśnie papież się chyba udaje teraz pewnie do auta i pojedzie.
Tak.
Także papież zażyczył sobie, żeby auto było otwarte i nie przywiązuje specjalnej wagi do jakichś nadzwyczajnych środków bezpieczeństwa.
Według tej.
Chce pokazać, że chce być tak jak wszyscy inni.
Ale wydaje nam się, że jednak służby ochrony dały auto to zamknięte, bo to jednak jest ma pewien odcinek, żeby się tam dostać.
Nie, no na pewno. Tak, na pewno jest tak. Tak.
Tutaj jest 19 kilometrów powiedziane.
Przynajmniej tak.
Teraz Ojciec Święty się będzie przemieszczał do State House, tak?
Tak.
I tam 19 kilometrów będzie trwała ta podróż, ta droga. Potem przybędzie właśnie do State House i będzie ta oficjalna ceremonia przywitania, powitania Ojca Świętego.
Moja powitania.
Ciekawe, jak to będzie tutaj realizowane, czy będziemy towarzyszyć kamerami Ojcu Świętemu, to jak to było chociażby na pielgrzymce ostatniej do Stanów Zjednoczonych, tam cała droga była pokazana, czy po prostu będzie tutaj oddanie głosu i ponowne połączenie.
No właśnie to jest
Na pewno ojciec też był świadom, jak będąc w Kenii kilka tygodni temu, przygotowaniom.
tak.
Czy tak czuło się to przygotowanie, że będzie u nas Ojciec Święty i w Kościele, i w społeczeństwie?
Że, tak w modlitwie, tak, czuło się to.
Mhm.
Chociaż powiem Państwu szczerze, nie było jakiegoś wielkiego rozgłosu. Ja byłem w sierpniu. Nie robiono za bardzo dużo rozgłosu. Prawdopodobnie Jeszcze nie było to wszystko chyba dokładnie sprecyzowane ze względu na sytuację w Afryce Środkowej, bo Ojciec Święty bardzo chciał przyjechać do...
Do Republiki Środkowej Afryki, tak.
Tak. I ciekawa rzecz, że w tym swoim orędziu do narodu kenijskiego przed wizytą wspominał właśnie o Kenii, o Ugandzie, ale nie mówił nic właściwie o Republice.
Republice Środkowej Afryki, bo tam no, do ostatnich godzin jeszcze prawdopodobnie były przygotowania.
Tak, dlatego, że to jeszcze... Tak, nie była ta sprawa chyba do końca rozstrzygnięta. Teraz
No powiedzmy, że też jest godne zauważenia, prezydentem tutaj Kenii jest katolik, tak, który
tak, jest bardzo taki praktykujący katolik.
praktykujący.
Jego imię Uhuru to znaczy niepodległość. Jego ojciec, on się urodził w 1961 roku, a Kenia odzyskała niepodległość w 1963, ale ze względu na właśnie na to wielkie wydarzenie jego ojciec Jomo dał mu to imię Uhuru, czyli niepodległość, freedom.
Jomo, tak. Jomo, czyli Uhuru Kenyatta.
Bardzo, bardzo taki i z tego, co słyszałem właśnie w sierpniu i we wrześniu, to jakoś katolicy, chrześcijanie i w ogóle mieszkańcy mają takie wrażenie, że aktualnie rząd jest bardziej przychylny wizycie Ojca Świętego Franciszka niż dawny ten rząd Moyo, prezydenta Moyo, kiedy przyjmował Jana Pawła II.
No ale tutaj też widzimy ten wielki walor świętego Jana Pawła II, który tak był niezmierzonym, niezmęczonym pielgrzymem, bo aż 3 razy był obecny w jednym z większych krajów, ale jednak to była obecność bardzo taka częstotliwość konkretna, bo 80, 85 i potem 10 lat następne.
Tak. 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 Ale trzeba przyznać, że w 1995 roku Ojciec Święty Jan Paweł II nie miał za dużo możliwości tak spotkania się, jak na przykład Ojciec Święty Franciszek, dlatego że właściwie miał występ w wielkim parku, ten Uhuru Center Park, to czyli Park Niepodległości, gdzie Święty Ojciec Franciszek też będzie miał spotkanie, zdaje się, z młodzieżą. Prawdopodobnie z 200 tysięcy ludzi spotykanych albo oczekiwanych, albo nawet więcej. Ojciec Święty Jan Paweł II spotkał się, właściwie miał tylko dwa wielkie wystąpienia, właśnie w tym centralnym parku i później na stadionie, a teraz Ojciec Franciszek ma większe możliwości, chociaż sytuacja, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, jest właściwie trudniejsza. Widać od razu, że to chyba nastawienie jednak administracji obecnej jest takie bardziej przyjazne do Kościoła i dla...
No i właśnie było też to wpisanie, mówię, ja powiedziałem księga powitalna, księga honorowa.
Tak.
Każdy z gości honorowych wpisuje swoją, prawda, swój podpis, jakby powiedzieć, oddaje też w ten sposób cześć narodowi, do którego przybywa.
Tak.
I tutaj też Ojcu Świętemu towarzyszą osobistości Kościoła.
Kenijskiego. Tutaj patrzę, nazwisko jest kardynał John Njue, tak się czyta?
Nju. Tak, John Nju to jest tak, przewodniczący episkopatu i kardynał i arcybiskup Nairobi, tak.
Nju, no właśnie. John Nju. Tak, arcybiskup Nairobi, tak.
Bardzo zacny człowiek, następca, możemy powiedzieć, tego słynnego kardynała Otungu z Nairobi.
Także jest Monsignor Filip Anyolo, tak? Tak się czyta.
Tak.
I również tu jest przewodniczącym konferencji episkopatu z biskupami Kenii i z grupą, małą grupą tutaj wybranych wiernych, którzy tworzą chór i tych właśnie tancerzy chórowych, tak się to łączy razem. Chór się łączy z tańcem właśnie w Kenii, to żeśmy widzieli.
Mamy.
No teraz mamy chwilę ciszy, to znaczy widzimy na ekranach miejsce, skąd wyruszył Ojciec Święty, już jest w drodze do State House, czy to jest parlament inaczej, czy to jest dom prezydenta?
Nie, State House, proszę Państwa, Kenia ma właściwie trzy takie rezydencje rządowe. Najważniejszą jest State House, czyli ta pierwsza rezydencja głowy państwa. To jest siedziba, oficjalna siedziba obecnego prezydenta Uhuru Kenyatty. Jego ojciec, Joe Kenyatta, właściwie miał prywatną rezydencję, nie chciał mieszkać w tej rezydencji, ale obecnie rezyduje właśnie tam. I to jest miejsce, gdzie przebywają głowy państwa, gdzie nawet jest dla nich przygotowane miejsce pobytu w razie, kiedy zostają na dłuższy czas. Także to jest bardzo ważny, bardzo ważny element, ten taki oficjalny, formalny, państwowy, bo Ojciec Święty przecież jest też głową państwa watykańskiego. Więc wszystko będzie przebiegało też pewnie zgodnie z protokołem tym dyplomatycznym i międzypaństwowym. Prawdopodobnie wystąpi też Gwardia Narodowa, czyli ta reprezentacja. Przeważnie ten Guard of Honor, czyli kompania reprezentacyjna, to jest przeważnie pełni tę funkcję, tak, wojskowi z tak zwanego batalionu 6 Pułku Strzelców, tak, specjalnych, który ma swoją siedzibę właśnie, koszary ma w Nairobi.
To są wojskowi, tak? Specjalnego właśnie.
Ten właśnie pułk występuje przeważnie przy otwarciu parlamentu, pierwszej sesji parlamentu, czy zaprzysiężeniu prezydenta, to właśnie on występuje.
Tak więc no, trwa to przemieszczenie się Ojca Świętego Franciszka do State House, a więc to około 20 kilometrów. Tutaj jest zapowiedziane, że około 15:30 ma być tam Ojciec Święty, a około 18:00 będzie przywitanie, ceremonia przywitania się rozpocznie. Będzie ona uroczysta, będą przemówienia na pewno prezydenta i także Ojca Świętego.
Tak. Muszę się z Państwem podzielić taką radosną atmosferą, która panowała już w sierpniu, chociaż nie była może taka jakaś rzucająca się w oczy, czy jakaś krzykliwa, ale powiem Państwu szczerze, że biskupi i naród kenijski do tej wizyty, oni mówią w swoim języku safari. Safari to jest podróż, więc do tej wizyty się naprawdę duchowo przygotowywali. I oni wiedzą, że bez tej duchowego aspektu owoce tej tej wizyty Ojca Świętego nie będą wielkie. Dlatego rozpoczęto, jak to w Afryce, zaczyna się wszystko od sprzątania. Wszystko musi być sprzątnięte. Proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, że Nairobi to jest miasto około ponad 3 miliony, a prawie połowa mieszka właściwie w slumsach. Jest 11 slumsów. Na spotkaniu w slumsie.
Slums, czyli taka dzielnica ubóstwa, uboga.
Tak, uboga, tak.
Tam też Ojciec Święty będzie, tak.
Slumsy to jest uboga dzielnica. To proszę sobie wyobrazić, jest 11 slumsów. Czyli połowa miasta, ludzie w połowie miasta mieszkają w slumsach. Ale proszę Państwa, po ulicach można się swobodnie poruszać. No wieczorem to raczej Europejczykowi bym nie radził w tych slumsach się poruszać. Ale dzięki na przykład znajomościom terenu, mój współbrat, kiedy miałem wracać na lotnisko, gdybyśmy jechali drogą główną, byśmy nigdy do tego lotniska nie dotarli, ze względu nawet na kontrolę i korki. Natomiast on znał te drogi przez slumsy i bardzo szybko dotarliśmy. W każdym razie, proszę Państwa, może Europejczyk jak wjedzie do tego wielkiego miasta, pięknego miasta, ale jak wjedzie do tych slumsów, to może być zaskoczony. Dużo śmieci, różnych takich rzeczy, no, nieprzyjemnych dla nas. Ale proszę Państwa, ci ludzie żyją i nie robimy z tego jakiejś tragedii, uśmiechają się, na tych ulicach można spotkać więcej.
Więc tak, dowiemy się. Tak. No, ale dowiemy się jeszcze wiele ciekawych rzeczy od ojca tutaj Marka, który pracował lata w Kenii i mamy teraz małą przerwę, a więc będziemy się z Państwem ponownie widzieć około godziny 16 na ceremonii przywitania Ojca Świętego Franciszka w Kenii, w Nairobi.
Tak. Tak, tak. No.
Dziękujemy za tę taką obecność na razie i przenosimy się, będziemy o godzinie 16 ponownie łączyć się z Kenią.